Face look like a hippo, but that girl got booty. That girl got booty.
Hej, siemanko, z tej strony Wirus. W moim drugim poradniku na kanale chciałem wam pokazać, jak za całkiem darmożkę, całkowitą darmożkę zdobyć serwer TeamSpeaka do trzystu slotów. Ja mam aktualnie T S-a do testów na nim. T S stoi już ponad trzy dni i póki co stoi. Nie ma żadnych problemów. I oczywiście jest to w stu procentach darmowe, jedyne co wystarczy zrobić, to wypełnić te oto tutaj beleczki. No i co? No i pokażę wam, na czym to polega. No to do-, przykładowa nazwa naszego TeamSpeaka to będzie YouTube coś tam X X X X X. Yy, sloty, tutaj oczywiście sobie wziąłem trzysta. Lokacja. Mamy do wyboru trzy lokacje: Kanadę, Francję lub Brazylię. Ja polecam Francję, najniższy ping. Yy, wpiszemy tutaj sobie maila. Dobra, to nie jestem robotem, jakieś duperelle. Dobra, i dajemy create my server. Yy, dobra, teraz wchodzimy na maila, ponieważ musimy zaakceptować link, który tam nam dali. Dobra, niech się wczytuje. Kurczę, jestem na moim drugim koncie, dobra. Co my tu... Dobra, kurwa. Wczytuj się. Mam laga jakiegoś. Thanks for using, bla bla bla. No i tutaj dostaliśmy linka, klikamy oczywiście w niego. Your is no light when you send no, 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 no. I znowu musimy po raz drugi tutaj odebrać maila, proszę. Drugi link od razu przyszedł. Dostajemy ad-, nasz adres I P. Connect, wpisujemy nasze I P.
Connected.
Welcome. Wchodzimy na maila, kopiujemy sobie tokena, żeby mieć, y, serwer admina. Proszę, i mamy oto serwer admina. trzysta slotów, to stoi na Linuxie, na systemie Linux. E, Control panel też posiadamy, jednak ja tam tego nie używałem, więc nie wiem, nie wiem, na czym to polega. Ale to już nieważne. Mm, to by było na tyle. W tym poradniku pokazałem wam, jak za darmo mieć własny serwer TeamSpeak do trzystu slotów. Tak jak mówiłem, TeamSpeak stoi... Mój TeamSpeak stoi już od ponad trzech dni i jeszcze nie było żadnych dosłownie problemów. No ale tak czy siak polecam, mm, tego T S A tylko i wyłącznie do jakichś tam mniejszych celów, typu granie z gildią, klanem lub coś takiego. Także to by było na tyle, na, na tyle w drugim moim odcinku. Ja się z wami żegnam. Wszystkie linki oczywiście będą w opisie. No i to by było na tyle. Trzymajcie się i hejos.